Co tu robisz? Co się stało? Odleciał. Już dobrze. Wszystko się ułoży, obiecuję. Naprawdę? Nie ułoży się. On wyjechał, a ja. Nie wiadomo, co komu pisane. Straciłem go. Jeśli jest tak, jak myślisz, on wróci. Odszuka cię. Już szukał. Nie wierzysz? Wierzę, ale nie o to chodzi. Powinnam była pójść za nim. Nie ja, karz ja się, to kasz, nie ma sensu. A gdybym się nie zgodził, nikt nie wie co by się stało. Wiem jedno. Choć teraz wydaje ci się to niemożliwe, twój ból minie. Estar bien. Będzie dobrze. Obiecuję. Co ci. Przepraszam, rozumiem, że mi nagwą ten Nico. Dzięki, że ze mną posiedziałeś. Mhm. No mara zrobiłabyś to samo dla mnie. Rona. Idź już, nie siedź tam. Nie pójdę, nie wiedząc, co zamierzasz. Odwieźć cię dokąd? Dokąd chcesz pojechać? Nie wiem. Nie wiem. Przepraszam. Dlaczego przepraszasz? Nie wiem, dokąd pójść. Jestem taka smutna.

Poprosić Jorge, żeby cię zawiózł? Nie mogę. Tam byłaś z Tomasem. To normalne, co teraz czujesz. Tak dzieje się z ludźmi, którzy mocno kogoś kochają. On... Na pewno przeżywa to sam. Wcześniej nie wiem, czy to pociecha. Mam nadzieję, że o mnie nie zapomni. Ah, Esperanza, cómo estás? Esperanza, jak się masz? Tak? Tak. Co się stało? Trochę mnie szokuje to zdjęcie. Podarujesz mi je? Chcesz? Proszę. Przepraszam, że cię tu ściągnąłem. Mam coś dla ciebie. Tak, wybacz. Masz coś dla mnie? to Od Tomasa. Tak, nie rozumiem. Kiedy to zostawił? No, tajemnica? Gadaj. Chcesz przeczytać, czy mam zabrać? Czytaj spokojnie. Nieważne, jak daleko wyjeżdżamy, zawsze wracamy w to samo miejsce. Zostawiam Ci zdjęcie. Zawsze będę Cię tak trzymał i chronił. A ponieważ nie chcę, żeby coś Ci się stało, pragnę Cię ze sobą zabrać. Będę Cię szukał z biletem w ręce. Mam nadzieję, że Cię znajdę i przekonam. Jeśli to czytasz, to znaczy, że nie polecieliśmy razem. Albo cię nie znalazłem, albo nie dałaś się przekonać. Tak czy owak, nie poddam się tak łatwo. Ej, co się dzieje? Nic. Mogę ci pomóc? Nie musisz. Chcę. Nic mi nie jest. Nie po to zadzwoniłem do ciebie. Pozwól na pewno? Zgoda. Wiele rzeczy przydałoby się rozwiązać. Nie będę ci zawracać głowy. Dość, wczoraj nagadałam o Tomasie, przepraszam. W porządku. Wiesz, że to, po co Tomas pojechał do Watykanu, nie jest możliwe. A ty w jego życiu. No, no, no. Wiem. On wierzy, że mu się uda. Jest uparty. Wiele zrobił dla Kościoła, ale to akurat jest niemożliwe. Może to przeznaczenie. Wiesz, kto jest przeznaczony, Bóg. On wie, czemu robi takie rzeczy. Oby. Kto jest? Która godzina? No, no, nie. Jest już na miejscu? Cinco, w Rzymie jest 5 godzin do przodu. Ay, pero... Nie zadzwonił. Nie przesłał nawet SMS-a. Esperanza. Esperanza. Czekaj. Co robisz? Mam, Mam zasięg, włączę się. Może się uda. Proszę, odbierz, muszę z tobą porozmawiać. Ja siebie widzę, a on mnie połączyło się. Nie wiem. Zostawię w spokoju. Chyba łączy. Powodzenia. Połączyło. Cześć, Tomi. Widzisz mnie? Tak, widzę Cię. Właśnie odsłuchałem Twojej wiadomości. byłeś na lotnisku. Co się stało? Nie zdążyłam. Zauważyłem. Wsiadłem do samolotu ostatni. Jesteś uparta. Kiedy zmieniłaś zdanie? Klara mnie przekonała. Przyszła do mnie. Byłam w domu na wsi. Cieszę się. Z czego? Rozmawiałaś z Clarą. Uparła się, żebym Cię zatrzymała. mi Moja teściowa. Myślałem, że nie chcesz ze mną wyjechać. Nie, chroniłam cię. Jak podróż? Długa, ale znośna. Jest gorąco? Którą masz godzinę? Jest chłodno. I mam tu 5 godzin do przodu. Jesteś już w Watykanie? Nie, w hotelu. Chciałem być niezależny. Nie będzie mi łatwo powiedzieć to, co powinienem. Sí, me imagino. Wyobrażam no, sobie. No tenes Nie musisz tego robić. Sí, tengo la Muszę de być uczciwy lo que wobec swoich uczuć. uczuć. Kocham cię. Ja ciebie bardziej. Gdzie jesteś? Estoy en la mira. Za Estoy acá. Tutaj no czuję się bliżej acá, ciebie. Był też Joaquin. Naprawdę? Dziękuję za list i zdjęcie. Dobrze, że ci je dałem. Dzwoni komórka. Muszę zejść do lobby i porozmawiać z kimś z Watykanu. Dobrze. Powodzenia. Dziękuję. Zadzwonię później. Rozłącz się. Ty pierwsza. Ty. Dobrze. Hey. Zgoda. Rozłączymy się jednocześnie. Posyłam ci dużo całusów. Raz, dwa, trzy. Tengo una noticia para vos. Dla ciebie wspaniałą wiadomość. Jaką? Has sido seleccionado. estaba sido seleccionado. Has sido seleccionado. no quiero seleccionado. Has no quiero quedarme sola en un rincón no quiero perder la voz y aunque no lo no demuestre quiero asustada quiero hay algo brutal naciendo entre vos y yo, porque no puedo más vivir. Esta no es la manera, ¿me escuchas? No es la manera. Yo estoy con ustedes. Yo, yo no me juego la vida por ustedes, pero así no. Todo me habla de vos, y si te encuentro a ti me pierdo yo. Soy presa de mi confusión, y aunque sangre por herir Dlaczego tak robisz? Jeśli się nie cieszysz, nie tańczysz. Staram się. Nie tańczysz z uczuciem, bo nie mam nastroju. Dlaczego? Cały czas myślę o Tomasie. Czuję, że Bóg nas ukaże za to, co robimy. Możesz przestać? Esperanza, co się stało? Co tu robisz? Ojciec Joaquin nie chciał mi nic powiedzieć. Zmieniłaś zdanie? Nie zdążyłem. Samolot odleciał. Nie smuć się. Potrzebuję cię. Bądź ze mną. Nie chcę cię więcej stracić. Powiedz, że wszystko będzie dobrze. Proszę. Zrobi wszystko, żeby wszystko się ułożyło. Choćbyśmy miały spać w parku, bądź przy mnie. Ja też chcę być przy tobie. Znajdziemy jakiś dom.